Cześć! Z tej strony Aleksandra i witam Was w kolejnym odcinku Aspiracji. Jak widzicie, mamy Dzień Miłości, oni byli na randce. Ja zagrałam tylko jeden dzień, ale tu spełniłam jej to i osiągnęła siódmy poziom wędkarstwa. A dzisiaj, jak widzicie, mam Spotkajmy się i nakombinowałam się niemiłosiernie, żeby odpalić tę grę. No więc skoro już się tak nakombinowałam, już byłam w tej rezydencji, ich na chwilę wysłałam. Eee, tak, ale pojedziemy z Anastazją nad morze i tam będziemy łowić, tylko niech się umyje, bo no właśnie.
Kimbo, Kipun, Galimpo, Benuza, Nipin, Kappa, Wasebe.
Mm. Aha, to sok wzięłaś. No. Bomba. Lecimy. Ona tam dała kwiatka mamie, bodajże. Yy, Windenburg. Yy, pff, chyba tu, nie? A, i przebrałam. Claire widzieliście już na miniaturce ostatniego odcinka. Yy, ale trochę też zmieniłam stylu, yy, no, nie styl, ale kilka ubrań yy, Anastazji. Ale to głównie, nie wiem, w stroju codziennym ma granatową bluzkę zamiast czarnej. I okazało się, że ubrałam y, Anastazję i Claire tak samo w pewnym momencie. <laughs> Ale chyba nigdy nie były ubrane naraz. No, widzicie. A, buty jej też założyłam. Inne. Yy, tu, tu można łowić. Więc może powędkuj sobie na jakieś dzwonki. Będzie leciała całą tą. Ognisko. Czy to był...
Aha.
Ym. Czemu oni tu znikają? <clears throat> No, się będę musiała przyzwyczaić. Aha, jedną wspaniałą złowiła. To potrzebujemy jeszcze jednej. A ja jej tu zrobię zdjęcie.
Yeah. Ooh. Yabahorn. Ah.
Któreś się wybierze.
Mm-hmm.
Ty się tam... Sprawność fizyczną. To ty się tam... Yy, nie wiem, logiki poucz. A! Złowiła! Złów dwadzieścia gatunków ryb prawie mamy. No i dziesiąty poziom wędkarstwa.
Ah.
No to jesteśmy już na zdecydowanej końcówce.
Oh, Beppa.
Skoro jesteśmy już na końcówce, to idź do domu. Aha, oni się tu teleportują. No to ciekawe miejsce, nie powiem. Myślałam, że będzie lecieć tam, gdzie się pojawiła. Tak po zastanowieniu chyba dobrze, że tego nie robi. A czy my byliśmy kiedyś na Leśnej Polanie? Idź spać. Tak, ta się tu tańczyć uczy.
Oh, Yibs. <laughs>
Gdzieś. No, właśnie. Kto do ciebie? <laughs> Babcia, ona jest nieletnia. E, matko, nie o dziecko.
Rozrywkową masz babcię, ci powiem.
Ooh.
Tylko że ta twoja babcia to jest w wieku twojej matki. Jest tajną agentką oczywiście. Czy ona domyślnie jest tajną agentką, czy to po prostu Command Center tak robi? <laughs> To też któryś raz.
Oh, oh, oh.
A że... W... No co ty?
Uh-huh.
Idź spać. No to już któryś raz, że ona mi y, ląduje w karierze agenta. Tak, to dobiegło końca, to było udane. Ty będziesz dobrym dzieckiem i yy, wyrzucisz zepsute jedzenie o czwartej nad ranem. A, idź się umyć. Nie na dole, masz na górze prysznic.
Hey.
Co za człowiek. Potem yy, podaj śniadanie. <clears throat> Czemu nie? A, Aleksandra też przebrałam.
Room.
Hey, Barangi.
No, w tej fryzurze wygląda dalej trochę dziwnie, ale y, chyba już mniej dziwnie niż wyglądał. Y, nie. Usiądź na tyłku i poczekaj. Matko, ile oni mają pieniędzy? <laughs> Mnie wiecznie dziwi, ale no...
Ah.
A ty?
Ah.
O, właśnie. Zawołaj na posiłek może. No, miałam już krzyczeć na niego. Wiesz, ty wiesz. Odłóż to później. Ale moglibyście ze sobą rozmawiać?
Borgly go Fana.
Jakie ty masz słabe kontakty z rodzicami? Znaczy z ojcem? Tam widzę, że całkiem nieźle.
Huh.
Się będziecie witać?
Why?
O, no.
Toki Boo.
Hey. <laughs>
Ym. No. Ale przyjaźniam się. W sumie.
Kluva Gloon.
Oh, no.
Nabatani.
Oh, <laughs> Vadish.
Ah.
O tak, z nią też się będziesz witać.
Uh?
Soul, soul.
Przynajmniej jedzą śniadanie, no.
Famadoy.
Oh, Gimba.
Nie sprzątaj, tylko odłóż.
Torb.
Olek będzie sprzątał.
Yebony Demise.
Hmm.
Ah, From. Torquay.
Ah.
Shuksa Fazoo, huh?
Yy, no.
Jeffanathi Banahu.
A później myślę, że
Benarpelka.
Ooh, Siwa.
Break
yy, ta by się mogła pouczyć grać na gitarze.
Oh.
Kiedyś w końcu.
Ibara.
Ah. Woo.
Aha.
Sarpava.
Jessene Klonkas Rabana.
Mm.
Payfin.
Philbar.
Dibblewitz by.
Ah.
Hmm. Uh, yeah.
Aha. Saba, Nish, oh, Jimra.
No dobra. <clears throat> Koniec tego gadania. Yy, ty posprzątasz. Ty idź, yy, skorzystaj i idź tę gitarę. Ups. Chyba muszę wymienić tę myszkę kiedyś w końcu. A ty możesz spróbować schudnąć.
Gorge Fariki Wixona. Zuma Forb, Famaya.
No nie gadaj, tylko wpadniesz na te talerze? Wpadniesz, zdecydowanie dobrze. Yy, to później wyładuj i odłóż pranie. Yy, a jeszcze później pójdziesz poboksować. Yy, no. Pobrzdękaj tak z godzinę, to później yy, myślę, że pójdziemy z Izabelą. Co, już koniec? To nie do komputera, tylko maluj. A ciekawe, że teraz nie jest skupiona. Kuj przez godzinę, spoko. Dobra. Yy, Iza, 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 Iza. Tu jest Iza. Podróżuj. No, z Izą. I myślę, że też pójdziemy do Windenburga. Tam Windenburga. Cokolwiek.
W sumie jest dziesiąta. Do klubu to tak trochę średnio. Te kawiarnie w sumie jeszcze nie sprawdzam, jak działają, ale działają, no wiadomo. Matko Hanna, co to za muzyka? A, a tu pada. W sumie fajnie. Eee... I chyba poszłam w takie miejsce, że się nie da łowić. To jest... <laughs> No w sumie klify dość logiczne. Eee. To nie, to chyba będą musiały gdzieś indziej iść. Ale nie wracajcie do domu. <laughs> Ta się bawi w deszczu, spoko. Um. A nie, przecież miałam iść ratunku. Ja, ja po prostu y, wiecie, kiedyś zginę. <laughs> Tak, ono mieszka tu. W sumie wieczorem mogliby pójść. Oczywiście znowu nie spojrzałam, kiedy zaczęłam nagrywać. Y, mogliby pójść w sumie razem. No, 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 tu, tu. Oglądaj drzewo.
Oh.
No, nie nawijaj, tylko drzewo oglądaj. Podlej, obejrzyj, podlej i tam coś tam o liściach.
Uh.
A nie, o naturze.
Yank. Merkinikus Fort.
I o korzeniach.
Lamina Clark.
Y, y, wybierz się na leśną polanę. <laughs> Czyli chyba... Chyba już kiedyś tu byłam z Claire. Ale w sumie to Anastazja będzie zbierała jakieś żaby, ryby, grzyby, co to tam jeszcze. A ta? No nie idź.
No, jest. Bo... A, pff. E... A, muszę je dodać do grupy. Ja dodaj do grupy. Idź na ryby razem.
Batani. Levit. Oh, Uni.
Bardzo razem. A, tylko że to są cztery stanowiska, no dobrze. E, I musi złowić dwa gatunki ryb. Eliksiry, fajnie. E, ty tam ćwicz. Mm, ty ogrodem się zajmij. Ile ona tych eliksirów? A, siedem. Nigdy nie złapała płotki? A, złapała. A, płotki i drzewo ryby, ale nowej ryby. A, no dobra. <clears throat> Ja myślę, że zgarniemy jeszcze parę osób. I tak chcę się nacieszyć tym Windenburgiem. Ale tu. Mm, to jest nastolatek. Yy, to jest nastolatek. To nie wiem, czy to jest nastolatek. Jeszcze ktoś tam był, kogo chciałam zaprosić, ale no.
No właśnie. I jeszcze... A nie, ty jesteś. A nie, to coś mi się wydawało. No dobrze. Ty mi byś się mogła przywitać.
Ah, uh, uh-huh. Room.
Zamów sobie, nie wiem, rybę. Aha, głodna.
Blaine. Oh, Reba. Fumu. Uh,
Oni w ogóle nie mają parasolów.
Charm. With two.
Parasoli.
Uh-huh. Barpen.
Susu.
Panka.
Boizok.
O!
Beldro.
Candy, y, czy ona już się z-, ją zdążyło ohajtać? Jak ja tu gram w... Y, w Aha! Y, ja tu gram dosłownie, nie wiem, dwa dni.
Oh, Wetzel, Yibs.
O, tak, no z całą pewnością w deszczu.
Uh,
E, będziesz skorzystać później.
Ah.
Fleur base. Una turb.
No, później możecie sobie y, tańczyć.
Free but night. New beam. Giraffe.
Dungubu.
Ribene.
Dungubu.
Y, no dobra, no. Koczne bity.
Uh-huh.
A tańcz razem, matko.
Oh. Zaragua Swishy!
Hello.
Mm.
Ah, ba, miss. Woo, woo. Ha ha.
Una yeah.
E, badajcie się.
Siragua Swishy! Ringo Quinarba, huh?
Uh-huh. Ribbonina.
Mogłabyś się zacząć trochę
Mezzo. Oh.
nad chłopakami zastanawiać może?
Kuma.
Powoli.
Moomba Yazigoba. Kinikim. Omu. Think of Bayuni. Dimfish Bonzoy. Ebony Blurba.
A, głośność można.
Anches. Nalfa Yamal. Kipuna Mitzel.
W sumie mogłabyś się przebrać. Yy...
Yibsy.
Pod koniec imprezy, no ale cóż.
Mama Doy.
Boy. Cleva.
Przestań na chwilę tańczyć.
Oh.
Nipso. Arvin.
Ups. Yy, no dobra.
Pretzel!
Arnobo Rob.
Właśnie, pożegnaj się.
Canif Kazoop Liba.
Jimmy Geza.
Yy, miałam gościa na chwilę, więc wiecie, taka trochę wybita jestem. <laughs>
Yorpal Zul. Makusin. Samto Queen.
O, ta, ten już śpi.
Niba.
<laughs> Odleciał.
Josa.
No.
Huh?
Masz rację, kończymy imprezę.
Blurba!
Matko, jaka padnięta. O. Podpowiedzi o Glimmerbrook chyba jeszcze nie widziałam. Albo nie przeczytałam po prostu. Gdzieś ktoś czymś rzuca chyba. Zgasiłam światło. Eee, dobra, ty spać. Ty w ogóle wyspana i wszystko, nie? Normalne przecież. Eee. Ten też wyspany, super. O! Udało się.
Rubin.
Ina.
Yazip.
On teraz będzie żył. Po prostu. <laughs>
Woo.
To jakiś kosmiczny czas.
Agora. Yazip.
Ta, o!
Agora.
O, sześćdziesiąt simoleonów na kształtowanie terenu, super.
Oh.
Yy, no tego raczej nie zrobimy.
Woo!
Dobrze, że oni pracują w domu, wiecie?
Oh. Jimpa Yiddish. <laughs>
Ta romanse. Włączyło mu się. Ty idź malować.
A ty zrób pranie, to się na coś przydasz przy okazji. Um, biegać na bieżni, spoko.
Ishere.
I to też włożysz do pralki. Um,
Oh.
no, lecisz, lecisz. E, ubierz ubrania. O matko, my już lato mamy. Od kiedy?
Lyre.
Aha, o dzisiaj, fajnie. Um, dobra, idź spać. Zostaw ten akt urodzenia, matko kochana.
Vilka.
Ty namalujesz, to też cię na chwilę wyślę spać.
On.
Ah. Brenna.
Tu jest ładny obraz i tego nie będziemy sprzedawać. Tylko nie wiem, gdzie go powiesić. Hmm. Hmm. Że chwilowo niech wisi na oknie. A ty podejdź tu.
Shu, Shulip. Oh.
Tu. Mm. Trochę wyżej. Tu. To jeszcze opraw płótno. A dobra. I idź spać. No, a ja dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Um, myślałam, że zagramy więcej, wiecie? No, ale w przyszłym odcinku myślę, że to zrobię sama, bo będę z nią łowiła. Um, no i już skończymy tę aspirację. Nie wiem, co następne będzie.
Może... Może z tą miłością? W sensie to, y, to właśnie. Chociaż ona zna trochę za mało ludzi. A może ta kustoszka? Albo z wiedzy? Albo coś z kreatywnością? No nic. Zastanowię się jeszcze. No a na dzisiaj dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!